Ta seria nie jest dla wszystkich. Jest dla tych, którzy podejmują decyzje, dla liderów, którzy muszą planować z wyprzedzeniem. Wszyscy mówią o A I, marketingu i automatyzacji bez strategii, nie mając czasu, by zrozumieć, co tak naprawdę się zmienia. Zabieram Cię w podróż po realnych przykładach, po firmach, po decyzjach, które mają znaczenie, kontrowersyjnych prawdach, o błędach, których nikt nie pokazuje i o tym, w którym kierunku naprawdę zmierza rynek. Jesteś gotowy patrzeć szerzej? Zaczynajmy.
W dzisiejszym odcinku, tak jak obiecałem, że zatrzymamy się i opowiemy sobie troszeczkę o ofiarach sztucznej inteligencji. Mam wrażenie, że wszyscy się troszkę czają, że mają takie poczucie, że nic się nie wydarzy, że ludzie nie stracą pracy i tak dalej. Słuchajcie, no ja nie chcę straszyć, ale po prostu mam tutaj dziesięć przykładów, które sobie zapisałem i dlatego wolałem nie nagrywać z tego, tego z samochodu. Ponieważ, no zobaczcie, no I B M, siedem tysięcy osiemset pracowników, technologia, moi drodzy, i oni przez to, że zastępują pracowników działu H R, analizują C V, siedem tysięcy osiemset pracowników. No przecież to jest jakieś szaleństwo. Automatyczne systemy obsługi pracowników. Następnie A I szybciej i taniej wykonuje powtarzalne zadania administracyjne. Tak napisali na swojej stronie internetowej. Więc moi drodzy, pierwszy przykład z brzegu i już widzimy, że siedem tysięcy osiemset osób straciło pracę. Co bardzo ciekawe, Duolingo. Moi drodzy, U S A, edukacja, aplikacja językowa, myślę, że bardzo znana. Zastąpieni pracownicy sztuczną inteligencją w takich zadaniach jak generowanie pytań, tworzenie kursów, robienie ćwiczeń i co bardzo ciekawe, nie podali ilości pracowników, którzy zostali zwolnieni, a mam wrażenie, że tych pracowników może być bardzo, ale to bardzo dużo. Sztuczna inteligencja w językach obcych może nam niesamowicie pomóc. Już na chwilę obecną jesteśmy w stanie bez umiejętności języków obcych poruszać się bez problemu po całym świecie i w czasie rzeczywistym każdy język sobie przetłumaczyć. Więc zwróćmy uwagę, że nawet nie pochwalili się, jaka to jest ilość osób. Ach, te zmiany kadru, nie wiadomo, to, to, żeby te filmy były ciekawe, ale moi drodzy, kolejnym obszarem to jest telekomunikacja. dziesięć tysięcy osób straciło pracę poprzez chatboty, voiceboty. One po prostu przejmują obsługę klienta. Już coraz częściej nie jesteśmy w stanie zrozumieć, czy rozmawiamy z człowiekiem, czy też z chatbotem, a one bardzo często są w stanie w płynny sposób zrobić w momencie, w którym faktycznie czuje ten chatbot, że powinniśmy porozmawiać z handlowcem, Robi szybkie przekierowanie i klient jest zadowolony. Procesy takie jak konfiguracja usług czy składanie reklamacji już całkowicie są obsługiwane przez sztuczną inteligencję. Dodatkowo automatyczne monitoringi sieci powodują, że trzeba po prostu mniej osób do obsługi fizycznej całej infrastruktury. Kolejnym przykładem jest McDonald's K F C. Optymalizacja procesów przez sztuczną inteligencję może być takim przykładem nie do końca trafiającym, ponieważ wiemy, że oni w ogóle opierają się na tym, żeby zawsze wszystko było sprocesowane i jak najszybsze, ale taki prozaiczny element ich działalności, jak odbieranie zamówienia, które zawsze wykonywały osoby, które no, nie potrzebowały żadnych kwalifikacji, byli to jacyś studenci, na dzień dzisiejszy już mogą być obsługiwane przez sztuczną inteligencję całkowicie bezbłędnie. Czy to nie daje do myślenia? Optymalizacja e-commerce'u poprzez sztuczną inteligencję. Moi drodzy, sprawdźcie sobie taki drastyczny przypadek jak Temu, które na chwilę obecną jest w stanie tak dobrze wytargetować produkty, jakie chcemy, e, oglądać, że to jest wręcz niemożliwe. Tam wchodzą kolejne schematy, które ostatnio oglądałem, bardzo fajny odcinek na którymś z kanałów, w którym gościu opowiadał, że no to zaczyna być trochę kasyno, a ta sztuczna inteligencja jest w stanie nami, e, niesamowicie manipulować. No i pamiętajcie, że wszystko to, co się dzieje na waszych ekranach, w waszych kampaniach reklamowych, w waszych portalach zakupowych, to wszystko jest optymalizowane przez sztuczną inteligencję, która jest lepsza niż nasze mózgi, bo one często zawodzą. Przewiduje się, że do dwa tysiące trzydziestego roku przez sztuczną inteligencję i automatyzację zniknie trzysta milionów miejsc pracy. Czy to jest powód do martwienia się? Dla osób, które nie chcą się rozwijać, zapewne tak. Każdemu rekomenduję, żeby zamiast uczyć się jakichś poszczególnych specjalizacji, powtarzalnych prac, zaczęli interesować się tym, jak zarządzać sztuczną inteligencją i to może spowodować, że ich życie będzie po prostu lepsze. Wszystkie zmiany, które były od przemysłu poprzez internet, powodowały, że żyło nam się coraz to lepiej, żyliśmy na coraz to lepszym poziomie. I mam nadzieję, że sztuczna inteligencja będzie dokładnie taką samą zmianą, a na tym kanale będę pokazywał, jak w mądry sposób wdrożyć ją do Twojego życia. Dzięki za dzisiaj, cześć!